Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Piter. Dzisiaj ogólnie porozmawiamy o układzie klimatyzacji. Pokażę tutaj na przykładzie Audi A sześć C siedem, bo większość aut wiadomo, że układ klimatyzacji ma podobny. Porozmawiamy o tym, ile mniej więcej czynnika ubywa nam w ciągu roku. Tego czynnika nie potrzebujemy wymieniać, bo on się nam nie zużywa. Jedynie nam może gdzieś przez jakąś szczelinę uciec. Może nam też klimatyzacja nie działać przez inne czynniki, tak jak na przykład czujnik jakości powietrza. Jeżeli czujnik jakości powietrza robi nam zwarcie, on często tam pali nawet te piny. Też nam klimatyzacja nie będzie działać, trzeba wtedy nowy czujnik wstawić, tak jak tam jest jeszcze do niego dziesięć amper bezpiecznik też się często przepala. Jeżeli tam niektórzy o tym nie wiedzieli, bo ja też pamiętam, że raz kiedyś szukałem tego. Nie wiedziałem, że ten akurat czujnik posiada osobny bezpiecznik. Może też nie działać przez czujnik ciśnienia klimatyzacji, no ale to wiadomo, że zaczynamy od diagnostyki komputerem. Jednak jak najczęściej się zdarza, nasza klimatyzacja nie działa ze względu na zbyt małą ilość czynnika chłodzącego, co nam daje za małe ciśnienie i po prostu czujnik ciśnienia nie załącza nam tej klimatyzacji. Teraz pokażę, jak taką klimatyzację można obsłużyć. Używamy tutaj takiej maszynki. Nie jest jakaś nowa, ale naprawdę daje radę. Tutaj mamy tak, świeży olej do sprężarki. O oleju też powiem, bo wiele osób się mnie w ostatnim filmiku pytało, dlatego właśnie nagram też i powiem trochę o tym oleju. Tutaj mamy nasze U V, które nam wpuszcza U V, żebyśmy potem mogli jakikolwiek wyciek zlokalizować za, po, za pomocą specjalnej lampy. Tutaj mamy nasz zużyty olej, który nam wraca z samochodu. Mamy dwie opcje nabicia. Mamy opcję manualną nabicia i ściągnięcia. Jak mamy też opcję automatyczną. Z automatyczną on nam wtedy zrobi wakuum, jak sobie ustawimy wszystko, wszystko. Dwa węże, da radę klimatyzację zrobić też za pomocą jednej końcówki. Już mieliśmy w takim aucie, że był problem z jedną końcówką i żeśmy całkowicie klimatyzację zrobili na jednym przewodzie. Też jest do, do zrobienia bez problemu. Zakładamy nasze króćce, że tak to nazwę. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy nasza klimatyzacja jest całkowicie szczelna, możemy też sobie zrobić przedtem wakuum lub też na manu na automatycznej opcji jest opcja wakuum, ustawiamy na jakąś określoną ilość czasu. Tam zazwyczaj można ustawić sobie na jakieś tam pięć do dziesięciu minut.
Tutaj zaznaczamy sobie, ja mam akurat wersję po niemiecku, ale mogę przetłumaczyć. Tutaj bierzemy pierwszą opcję, że będziemy spuszczali tylko na jednym przewodzie lub na dwa przewody. Bierzemy dwa przewody. Obydwa przewody. Tak. Enter. Teraz nam to wszystko ściągnie. Jak mówiłem, jeżeli damy tutaj U V przy automatycznym nabiciu, jeżeli nawet bierzemy manualne nabicie, możemy wybrać sobie opcję U V. Doleje nam trochę wtedy tego czynnika. Jeżeli załóżmy gdzieś na jakimkolwiek łączeniu nieszczelności, tak jak na przykład w B M W, skraplacze mają na dole problemy, skraplacze mają na dole problemy i się rozszczelniają. Czasami takie wycieki jest ciężko zlokalizować, bo naprawdę nowe auta są zabudowane wszędzie plastikami. Czy na przykład tak jak Audi miało problemy z czujnikiem, e, ciśnienia. On akurat tutaj jest, już nie będę go rozbierał. Ale gdzieś tam siedzi. O, nawet go widać. One puszczają i nawet przez piny gaz potrafi wylatywać. To dzięki temu czynnikowi go zlokalizujemy. Mamy takie specjalne okulary. I jeżeli tylko gdzieś przyświecimy na ten czujnik, e, na ten czynnik, przepraszam, to z automatu go widzimy. Rzuca się w oczy na taki jaskrawo zielony kolor. To jest pierwsza metoda, taka najskuteczniejsza w sumie na jakieś zlokalizowanie wycieku, bo mamy też takie specjalne gazy, które wpuszczamy i tam taką maszynką, takim powiedzmy pistoletem można wtedy jeździć po całym samochodzie, taką główką i on też wykryje nieszczelność, no ale tak jak mówię, jeżeli klient tam ma jakiś mały ubytek, nabijemy mu z U V, wróci do nas za dwa trzy dni, od razu widzimy, widzimy z czego, z czego cieknie, nie? Na przykład w Fordach pękają często węże na gumowych łączeniach, znowu w Volkswagenach na czujnikach przez te piny puszcza. Każde auto ma jakieś tam swoje wady. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Jeżeli ktoś by miał jakieś pytania odnośnie jakichś innych rzeczy, też śmiało pytać. Co jeszcze mogę, co mogę jeszcze powiedzieć odnośnie oleju, że oleju samego w sobie nie zmieniamy w klimatyzacji, bo nie jesteśmy w stanie ściągnąć tego oleju przez maszynę. Musielibyśmy rozebrać cały układ, rozebrać sprężarkę, wszystko, wszystko, więc jest to niewykonalne. Zazwyczaj ściąga od pięciu do dziesięciu maksymalnie mililitrów tego oleju naszego ze sprężarki, znaczy z układu, o tak mogę powiedzieć, bo ze sprężarki nie ściągnie. I ten olej, jeżeli załóżmy tutaj mamy teraz opcję, która nam wciąga do maszyny cały czynnik, nam załóżmy pokaże, że tam mamy zero przecinek sześć ściągniętego oleju, to możemy zero przecinek siedem albo na przykład tam taką samą liczbę dodać.
A olej wtedy tylko dopełniamy, gdy na przykład e, mamy awarię skraplacza. No tak jak ja ostatnio mi się zdarzyło, że załóżmy puknąłem sarnę i wtedy musiałem zmienić skraplacz. No to zazwyczaj tam można zadzwonić gdzieś do jakiegoś Audi czy coś i oni mają taki mniej więcej katalog, że jeżeli skraplacz jest rozszczelniony, jaką mniej więcej ilość wtedy trzeba tego oleju dodać, lub jeżeli wymieniamy sprężarkę, jaką ilość trzeba dodać, albo zazwyczaj już jest w sprężarce ten olej, zależy skąd bierzemy sprężarkę. Bo tak to byśmy musieli wszystko rozebrać, wypłukać, żeby ten olej z całego układu, ze skraplacza, no praktycznie wszędzie byśmy musieli go pospuszczać, powymywać i dopiero wtedy całkowicie nową ilość nalać, więc to by było naprawdę dosyć problematyczne. Więc właśnie obchodzimy się z tym tak, że no ściągamy klimatyzację i zazwyczaj tyle tego czynnika, ile nam tego oleju w sumie ściągnęło, tyle go dodajemy z powrotem. Bo wiem, że tam dużo osób się mnie pytało, czy ten olej jesteśmy w stanie cały ściągnąć i w ogóle, no ale nie jesteśmy. Więc tak jak mówię, jeżeli ktoś tam będzie potrzebował mojej pomocy, ile do jego auta wchodzi tam tego oleju, czy jeżeli ktoś tam zmienił tylko sprężarkę, czy tylko skraplacz, czy coś, no to też mogę tam dowiedzieć się, to nie ma problemu, więc śmiało pytać w komentarzach. Jeżeli ktoś ma jakieś też pytania odnośnie samej obsługi klimatyzacji, czy też innych rzeczy, też śmiało pisać. Tak jak zawsze, jak jakoś mogę pomóc, to na pewno pomogę bez problemu. Tutaj nam klimatyzacja zaraz całkowicie się ściągnie. Już mamy tutaj, zobaczcie, czterysta pięć. O, się pewnie zaraz zatrzyma, bo ostatnim razem jakoś tyle dodawałem. Na każdym samochodzie jest mniej więcej jakaś naklejeczka. Zazwyczaj powinna być, chyba że to auto już ma jakieś części malowane czy coś, tak jak na masce ile razy nie ma, bo jest maska malowana. Tutaj na przykład mamy na masce podaną ilość czynnika, zobaczcie, pięćset siedemdziesiąt plus minus dwadzieścia gram. Czyli po prostu pięćset siedemdziesiąt tutaj tego czynnika musi wejść. Najczęściej jednak tutaj gdzieś jest to na przednim pasie jakaś taka mała naklejeczka. Jeszcze widać tam jakiś czynnik ściąga. Zaraz tam cały ściągnie, to pokażę, jak szybko tą klimatyzację można nabić. No, tego czynnika nam dużo nie ubywa, bo na rok nam powinno tego maksymalnie ubyć od tam pięćdziesięciu do stu gram. Nie powinno więcej uciekać, chyba że mamy jakieś większe nieszczelności w układzie. W Volkswagenach znowu Golfy szóstki miały problemy z kompresorem, że ta mała śrubka po środku odkręcała się po prostu i nam sprzęgło wylatywało ze sprężarki. Po prostu odkręcało się i odpadało. Więc tak jak widzicie, każde auto posiada jakieś wady.
Bo już ostatnio chyba miałem trzy golfy z tą samą wadą, że oby, oby wszystkie, obydwa zgubiły sprzęgła, a te jedno już miało tak lu-, śrubkę luźną, że też by je zgubiło, tak. Tak to dokładnie było. Tutaj już zaraz będzie przy końcówce. Więc serwis klimatyzacji ogólnie nie jest taki, jakiś sam w sobie skomplikowany. Trzeba się trochę na tym znać, żeby na przykład nie przedawkować z olejem, bo jeżeli przedawkujemy olej do sprężarki, wtedy nie będzie nam sprężarka w stanie tego sprężyć i albo coś nam ładnie rozsadzi, albo przegnie się, przegną się dźwigienki w ogóle w sprężarce i albo sprężarka nawet w ogóle nie wystartuje. Miałem już takie sytuacje, że ktoś za dużo oleju dał i sprężarki w ogóle nie startowały. Wtedy po prostu robiliśmy tak, że kilka razy żeśmy odessali ten olej, kilka razy spuścili ten czynnik, jeszcze raz go dali z, bez oleju i do tego żeśmy odkręcali węże i trochę tam płukali, nie płukali. Jest to do zrobienia. Wtedy zazwyczaj ta sprężarka startuje. Teraz jeżeli nam cały czynnik spuściło, tak jak widzicie, ściąga nam stary olej. Widać, jak się stan podnosi. Sobie na spokojnie trochę oleju ściągnie. Wtedy możemy sobie sami wybrać, tak jak mówiłem, ile tego oleju chcemy dać. Zazwyczaj się daje taką samą ilość. Nasza klimatyzacja jest akurat w tym momencie pusta. Patrzymy tutaj na rozpiskę, ile ma przyjść tego czynnika. Tutaj jak widzicie pięćset siedemdziesiąt gram, tak jak wspominałem wcześniej. Bierzemy na ręczne ustawienie, bo na automacie to trochę będzie trwało. Nie potrzebuję ani wakuum robić, ani nic, bo wiem, że akurat ten system jest szczelny. Czyli zaznaczamy sobie obydwa. Węże mamy podłączone. Pokazuje nam, mają być obydwa na nul. Na otwarcie jest. Klikamy Enter. Teraz czy chcemy mieć U V, czyli ten czynnik, dzięki któremu będziemy mogli zlokalizować nasz wyciek, klikamy, że tak. Fresh, czy chcemy dać świeży olej. Akurat w tym przypadku nie potrzebuję świeżego oleju. Teraz ilość czynnika, tak jak rozmawialiśmy sobie, pięćset siedemdziesiąt. Zatwierdzamy. I to akurat powinno szybko trwać.
Widzicie, już nam napełnia. Zazwyczaj w klimatyzacjach jest tak, że podczas napełniania w pewnym momencie przestaje napełniać i zahamowuje nam nasz czynnik. Staje w miejscu na przykład na czterysta trzydzieści czy coś takiego, czterysta trzydzieści gram. Wtedy musimy za-, zamknąć czerwony. Tutaj mamy H P, zamknąć nasze H P. I wtedy idziemy do samochodu, odpalamy nasze auto, włączamy klimatyzację i wtedy resztę samo dobije do końca. Jak już nam wyskoczy informacja o napełnieniu, obydwa zamykamy, klikamy Enter. Czy chcemy przetestować naszą klimatyzację? Nie ma takiej potrzeby. Wtedy informacja o zakończeniu funkcji. Mamy informację, co zostało zrobione. Możemy całość sobie ładnie wydrukować. Mamy tutaj wtedy wszystko podane. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Taki właśnie serwis szybkiej klimatyzacji. Nie jest to skomplikowane. Trochę wiedzy trzeba mieć, żeby, tak jak mówiłem, nie dać za dużo oleju. Wiedzieć, ile tego oleju trzeba uzupełnić po czym. Czasem naprawdę jest to skomplikowane do obliczenia. Ale wszystko jest do obliczenia. Nie ma rzeczy niemożliwych. Jeżeli komuś się film spodobał, łapka w górę. Zachęcam do subskrypcji. Zmotywuje mnie to na pewno do nagrywania częściej filmików. Jeżeli macie jakieś pytania, w komentarzach. No i do następnego filmiku. Do zobaczenia.